Yo, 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 cześć siemanko widzowie, na samym starcie szybkie, krótkie info, link w opisie macie do kolegów, nazywa się Discord New Era, Discord z cheatami, tam sobie kupujcie cheaty do Fivema, dużo osób pisze mi, na czym ciupiesz, jakie ty masz te cheaty, RD Engine, gdzie je zakupiłem właśnie Unik, New Era, polecam tego Discorda, wbijajcie, kupujcie, też tam macie Susana na przykład, na którym gra Bartek, też tam macie na przykład Unicorna, na którym gra dużo blokersów i się bombią na przykład na Richu, więc polecam, kupujcie, też tam macie spoofera, czyli będziecie wszędzie umbany. No wbijać, kupować, polecam ja, także no są legitni, muszą być, tak, dziękuję, cześć. To tyle widzowie, zapraszam do oglądania i wbijajcie New Era, link w opisie. Nie zaczynałaś? Dać wam ekran?
Co byś chciała?
Co tam kurwa jebane?
A w pierdol chcesz?
Ta, dawaj.
Ue!
Jak tam swoje jebane? Szporyci.
Ci?
Ja na jakimś gównie, jakimś akcji, chłop chciał dumpa, to mu zrobiłem.
Tam jest styl jak coś.
Tak, grałeś to? A normalnie działa na BW czy nie?
Nie, chyba Żyga grał.
Żyga?
No, Żyga.
No i co tam jebane? Poryci już teraz już nie dawać się widzę. <laughs> Jebane pity. No i nie wiem. A grubas nie odbiera. Mi tu. No niestety mama. Zaraz pójdziemy luzik więcej. Panowie, TikTok JeremiRDM, YouTube Jeremiasz Factor, elo.
Weź mi daj. Aha.
Nie, Nie, to ja.
Jeremi, to ty, Jeremi. O, pozdro Sygiemko.
No.
Jeremi! Będziemy na odcinku?
Będziecie.
Jeremi, będziemy na odcinku, halo!
Będziecie.
Kurwa, błagam.
Będziecie.
Dzięki, dzięki, Jeremi, kurwa, cię kocham!
Jeremy, Jeremy,
Ej, Jeremi RDM, no kurwa, pięknie!
Jakie podniecenie.
Fanoza, fanoza!
Panowie, Narko 5 wbijajcie, macie całe info.
No jesteśmy.
Jesteśmy, przecież kurwa, jesteśmy!
Ważnie? Kurwa, no nie, do zera, do zera.
Jesteśmy, Jeremi!
Panowie, wbijcie, zarobić całe info z serwera, luzik.
O, no i klasa.
O, idealnie.
Co tam panowie? 30 koła miał. Co za pet. Już nie ma miejsca, beku? Nie ma miejsca.
Lutujesz?
Co, byczku?
Jeszcze lutujesz?
No jasne, jebcie.
Co?
Sorki.
Już, sekunda, coś robię teraz.
Bierę część do broni. Że to da radę lutnąć? A raczej nie. Co tam, byku?
Siwy, myślę, jak go wyciągnąć. Tego rewnęli już. No Jeremi, panowie, co ma być? Co ma być? No Jeremi, krótka piła.
O, Jeremi, Jeremiasz! Siemanko, Jeremi!
Siema, byczki. Narko,
Elo, elo.
Fajna wysypka, powiem wam, starają się tu chłopaki.
Daj coś nam, daj coś nam.
Jak ja nic zwykle nie mam.
Weź oddawaj kurwa itemy, Jeremi, frajerze jebany. Bo ci kurwa.
Już oddaję elo frajerze.
Ale blisko.
Sam się prunie. Żebym go nie wyzywał. Jeśli nie chcę. O, spektuje mnie admin. To jednak biorę to jeszcze są do grobu.
Oni albo ja, oni albo ja.
Tu jest jakiś Stachu. Patrz, legalna praca, bombimy go, nie? Byczku! Betoniarzu!
No, co chcesz? No.
Podałbyś się, poczuł cię na napad. Łapki.
No nie teraz, kurwa, no i po chuj mnie strzelasz od razu.
A dlaczego nie teraz? Czemu
Bo kurwa bym sobie zakończył robotę po prostu, no.
To nie, my ci ją teraz zakończymy, w tym momencie.
A po drugie, jak nie szanuję, kurwa? Kurwa, nie szanuję.
Teraz już Firant.
Już teraz masz Firant od roboty. Wolne. Vintage jest, full.
No i co ty kurwa teraz w tym momencie robisz?
Nic.
Kurwa, to już mnie jeszcze do zera.
Zajebałem ci jakieś śmieci.
Mhm.
Daj to ciebie tutaj przyda, nie? Nie oszukujmy się.
Do spania.
My z Birkiem dobre chłopaki.
Coś leży. Czekaj.
Nie, to był NPC, spokojnie. Sabek, o, zapnij pasy. Są w ogóle pasy na tym oslo? Nie ma. Szukamy ludzi bez oslowników. Jakieś kondony robią napad. No nie wiem, czy ich bombie. Mamy oslowników, to nie wiem, czy jest sens.
Dawaj.
Dawaj.
Łapki, łapki, synku. Łapki.
Na to, bo lutuj go, lutuj go. Musisz go dobić?
Łapki, synku. Łapki.
No i nagrane jest.
Lutuj Birek.
I nagrane jest. I melotuje.
Co ty odpierdalasz?
Ma, widzisz?
No nie zrobisz napad na moim sklepie, kurwa, no to tak.
Co ty odwalasz? No i lecisz.
Lecę? No okej.
To jest prawdziwy chyba.
Co ty odwalasz, człowieku?
No a widzisz teraz, co się dzieje, czy nie widzisz? Już wiesz, co robisz?
No i lecisz, wiesz o tym.
Widzisz, jak się dzieje?
A wiesz, że lecisz.
A wiesz, że nie masz temu, masz puste eku.
Jaki powód zabicia?
JeremiRDM.
Tym, poczekalnia, na priorytecie siedzę.
Pudzianika sticker,
Ej, on wygląda na takiego, co zdjęcia wstawiam.
No, na Instagrama.
Z rankiem miłosnym.
Lipa, lipa, wirus, ja mam full eku, wiesz? Lutujesz go Birek, tego drugiego, bo w samochodzie jest gościu. Chciałbyś go z samochodu, byś go lutnął?
Patrz, gdzie konto. Czy ja go zbombię? Bombię go, już to się szybko temu. Mam full loot na sobie już. Tyle waży. A, ten spadochron tylko waży.
Spadochron.
Siema, taksówkarz, jak tam?
K.
<laughs>
Kurwa, teraz mnie do zera lutujesz? Śmieciu jebany.
Domyśliłeś się. Dokładnie. Zgadłeś.
Oby ci kurwa matka zdechła dziwka, nie?
Strzał w dziesiątkę. Strzał w dziesiątkę.
To już zdechło.
Ja go Birek rozjebię spokojnie. To się nie martw. Ale chłopak nie.
Godzik.
Mam go.
I policja.
To jazda z policją.
Ej, dostałem.
Zjebę ci Biruś?
Mhm.
A, tam spokojnie.
Policja przyjechała.
Wiem, widzę Biruś. W moją stronę, tu za ścianę biegnij, Birek, za ścianę biegnij. Tu, do mnie. Birek, chodź, no, tu na boczku, dawaj tu na boczek do mnie.
Biegnę, biegnę.
Ja cię zbiorę i polecimy stąd spokojnie. Tu jest jakaś bojowa, nie wiem, czy ich bombić, Birek, myślisz bombić? Chyba ich bombić, nie?
Ja myślę, że tu trzeba każdego łowić.
Bombiłem dwóch typa. Ale dwóch jeszcze żyje jak coś.
Masz taki garaż.
Leży kolejny. Leżą wszyscy.
Ludzi.
Wiem, siwy spokojnie, już się nimi zajmuję. Chodź tu, Birek, na lewo. Wyjdziesz to na lewo, chodź. Są typy do lutnięcia. Jeden dał sobie rewa?
Tak samo do siebie mówię. Spokojnie.
Oni dali rewa, czy to jakaś animacja na BW? Raczej jakaś animacja na BW.
Animacja.
Animacja raczej.
Dlaczego nie idą?
Lewo, Birek, lewo, lewo.
Jak ktoś mnie potrąca, weź go zabij.
Wyjebałem tobie, nie?
Tak.
Oj, dostałem bana. Tam był typ, taki na luzie.
No taki chill guy.
Kurwa. O, się prawie zabiłem.
Solution na Epic Gar antytroll, czy nie?
Jest, jest, jest. Sorry, nie chciałem.
Kurwa, Maniek, to już nie żyje.
Żyjesz? Chodź, bacha. Kurwa mać, odjebałem, sorry. Wyceć się. Przenieś. I bacha cię biorę. Tylko pierw to, nie? Dla mojego takiego, wiesz, bezpieczeństwa, nie? Żeby się mi nie stało. Auto jest naprawię, wind odjadę, pojazdy, napraw, bang.
Szybce. Sorry.
Demon, demon, demon. Nie mogę z tego typu.
Gościu?
Tak.
To to sam.
Sorka.
No i po co, frajerze?
Skurcze mam kur... Pedał gazu się mi zaciął przed samochodu. Patrz idiota, nie?
Bieg wypadł.
No i po co, frajerze?
Bieg mi wypadł z samochodu, sorry. A kolega wstanie, czy nie? Jak nie, to mogę go na bachę wziąć.
Jebać cię, frajerze.
No, mobilna bacha.
Na baszkę z ziomkiem? Oczy idiota.
No i po co to robisz? No i po co? No nie umiesz trafić. Chłopie, weź.
Łopie weź.
No, i po co ci to? Ale tak szczerze, po co ci to? Ale powiedz, po co ci to tak szczerze?
Podejdź tam.
Sorry, no byku, no! Wypadł mi bieg, no akurat, co ci poradzę. Nowa BMK za 3 koła.
No dawaj, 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 chodź, potrąć mnie, potrąć mnie.
Zostaw mnie!
Chodźcie, wezmę na Baszkę.
Zostaw mnie.
Baszka idziemy, młody? Baszka? Tylko tak szczerze, nie?
Ej, co?
Baszka idziemy?
Nie, ale co ty masz, kolego?
42 koła nafarmiłeś. Skurwysynku, nieźle. Dzięki. 42 koła dla mnie masz, dziękuję.
Dziękuję.
Ale tam klniesz przed komputerem.
Ty, byku!
A tu bystrzak, patrz, na aucie stoi.
No i
Koledze poleciało 42 koła.
Na górę, ja też już czekam na górze.
<laughs> Welcome.
I teraz, ciebie mam, ty bydlaku.
O, nie masz.
O, jednak mam
O kur...
Spokojnie, może się zrewujemy.
Yes.
Na górze siedzisz?
Siedzę.
U bogów?
Powiedz, że jestem konfidentem.
To wyjaśnij.
Siedzę.
E-konfidentka tak zwana. A ty miałeś 100 koła, a ty miałeś 100 koła dla mnie.
No i po co to robisz? No i po co to robisz? I po co to robisz? I po co to robisz?
Ty miałeś 100 koła.
Żebyś ty nie miał.
<laughs> Głupia gadka.
No. A gdy on sobie odgrywa, to ja sobie troluję, nie? Logiczne chyba.
I F, 100 koła nadal.
Nikt tego nie odzywał już.
Paczka.
Taka paczka. Tam ci wszystkiego nie wziąłem.
Trzeba dolutować.
Do końca dolutuję. Poczekaj.
Dobra, zamknij tą mordę, poczekaj, bo siedzę u góry.
Woreczki. Poczekaj, bo się znowu... Kurczysyn.
Gdzie te go iść pod wodę? A tego Karła, weź.
Tego też tak gdzieś pierdolę.
Nawyzywaj coś tam. Bo on
No ale...
by tam się mógł zrage'ować ładnie.
O, o.
Tu się ostawię, trzymaj się.
Ładny widok.
O, a, dek, o, a.
Posek.
Gruba idzie.
To jeb, grubą.
Dawaj ją na łapki.
I tak masz bana.
Bo ty wiesz, czy mam bana się spytać. Ty się o mojego bana nie bój.
No, dobrze.
Co ona tak w kółko biega?
Głupia prawda? Sorry! Bieg mi wypadł.
<laughs>
Siemka piękna. Kluseczka.
O Boże.
Klusunia.
O ja
Szeroka. Szersza.
Boże. Boże.
Boże.
A, fajnie, fajnie, no fajnie.
Fajnie, fajnie. Fajnie, fajnie. Fajnie.
Z tego podczas seksu jęczała. O Boże, tak mówię.
Paczuszka.
Fajnie, fajnie, fajnie. Fajnie.
Najwyższy widok w mieście masz.
Siedź tu gruba, tu się patrz na miasto, jakie piękne jest bez ciebie.
<laughs>
I paczki takie rzucane po dachach.
A fajnie, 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 fajnie.
Fajnie.
Na jakim jest serwerze ja tam z tobą jeździłem i zbierałem paczki?
Nie wiem.
Co to było?
A jak to się usuwać co jakiś czas?
No.
Zaraz tego tirem się wpierdolę, to go zabiję na wejściu. Sorry! Kurwa, bieg mi wypadł! <laughs> Jak wyskoczył. Sorry, bieg mi wypadł, byczku, sorry. Nowa BMK dopiero po tunie.
Będzie
Mówisz?
Nic, nic! Skurcz mięśni, zanik.
Lekko za mocno przygazowałeś.
Nie ma z tego auta brać, trzeba jakieś inne znaleźć. O, ty patrz jak koty wejdą.
O. Idealnie, jak w masku. Kurcz, panowie.
O nie zniszczaj. Bo oni to z pracy robią, wiesz, o co chodzi. Muszę skończyć. Panowie, jest to praca legalna?
Oj,
Co ekspektuję?
Już quita walnąłem spokojnie. Wierzysz w niego czy nie?
Banditos.
Sorry! Jest papito.
Pierdol się.
Wypadł mi bieg, kurwa, z samochodu.
Bo jest papi, to nie będę.
Lekko przygazowałem.
Bo to nowa BMK po tunie.
Dawaj bana.
Lekko przygazowałem, sorki. Papito, ja cię widzę. Mam cię na oku. O, widziałeś to, Papito? Widziałeś to?
Banuj.
Skurwysyn wyparował, banuj go, chuja.
<laughs>
Bus, dawaj, jazda.
O.
Byku, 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 byku.
Łapy.
Dwóch.
Nie zginął?
Spooky.
Spooky... Oj. Nie?
Czego?
Po 15 latach zaczął... Tu typa muszę rozjebać, wiesz? Tylko gdzie on zniknął, ten gościu? On wyjebał quita. Co za frajer. Ciekawe...
Dla jednego chłopa trzeba odpalić nagrywanie ogólnie.
Ale jak jednak? No to już ogólnie zrobię RDMA, nie? Już całe info zabrałem. Tu jest jakiś gostek.
To przy okazji trzeba.
Ale on tak dziwnie stoi, no ma chuj jebać już. O, to jest znak Boży, żeby go nie bombić.
Demko.
To jest znak Boży, żeby go nie bombić.
Na pewno.
Nie bombię go. Tu jest ludzi. Siema ziomuś. Łapki.
Łapki, kurwa, powtarzam coś. Ostrzegam cię, nie rób głupot, nie rób głupot. Nie rób głupot. Ja tylko cię ostrzegam, ziomuś. Po prostu poddaj się kulturalnie. Kurwa, jebana szmato. Mam ci powtarzać?
Debil.
Działa styl na poznańskim życiu.
Ja pierdolę.
Mówiłem, poddaj się.
Chodź się wykonam niżej.
Dobra.
Ej, co jest? Działa styl na poznańskim życiu.
Łapki były mówione.
Są kajdanki, 5 koła złotych.
Kurwa, ale odjebałem.
Mam tyle? Nie mam tyle kasy, ale lipa. Pila z pociętym pyskiem.
No to daj streama przy okazji.
No poczekaj, no bo już ten trik. Przy tym bicie. No nie ma tego tutaj. Kurwa, potrzebuję pieniędzy na tym poznańskim głównie. Może mi jakaś kasa wyleci ze skrzynki.
No i
Może? Coś z tego będzie? Ile z tego będzie kasy? 1000, no to chujnia. A ja potrzebuję 5 koła. Zobaczymy, ile jeszcze mam w banku. Typa lutnę szybko. Skasowałem blok siwo. Coś tam będzie, mam nadzieję. Zobaczymy, czy działa bankomat na poznańskim. A na pewno nie działa. Na pewno będzie komunikat. Trzeba wyrobić PIN. Działa! Poznańskie życie, welcome. No jaki fajny bank! Ale mam zero na koncie.
Jakim chujem chłop nie ma rangi na Narko Fivem?
Nie wiem. Może bot się zdupczył.
Może.
Siedzi w garażu i pali jointa. Przy tym bicie.
My jesteśmy z Widzewa, zostaw nas.
Czekaj. Bind keyboard. Ten go tu zakuł.
Ej, ej, szybko! Weź
Łatwo, łatwo, tu nasz ziomek jest z gangu jest jak to nasz ziomek.
Wszystko mi zabrał. Zabrał mi.
Na głośniku grasz?
Czekaj. Bo tu RDM jest, poczekaj.
Macie nagranie? Na GoPro?
Nie,
Dawaj, dzieku, kosuj go, ziomek, kosuj go, kosuj, brrr.
Ale się drą blokersy, kurwa, dojebane. Brrr, ziomek mówi brrr.
No, słyszę, bo
Nie dojebani są. Ale poryci kła.
Ty ziomek! Co ty tak z kasą
Ziomek.
Syp, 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 syp.
latasz?
Jeszcze psiarnia podjechała.
Pomocy!
Te poznańskie gówno to jest taki syf, kurwa, taki tu jest RDM. Czekaj, ile mam kasy? A dalej mi brakuje się na... Trzeba kogoś zbombić i szybko stilem zajebać mu siano.
Trzeba. Jeśli będzie trzeba, zrobię to co będzie trzeba.
Rozjebałem typa.
Mam kajdanki z gościa. Zajebiście.
Mówię, że jest styl.
Zajebiście. No jest, ale wiesz, jak ten styl działa, nie?
A, że musisz od razu jak się wyjebie.
Tak. A do nowe leży nie, ale zbombiłem typa, mam w niego kajdaniksy. Tak się wyśpisz, brat, wyśpisz, brat.
Jeszcze czasami jest tak, że nawet jak klikniesz, to i tak ci się zamknie. Jak ten.
No właśnie, no właśnie. Ale już mam luz, już mam luz. Tego typa idę tego przy tym zbombiłem. A do siebie dystans i poczucie humoru. Swoich dni będzie dla was grał.
Co ty robisz, Kiko?
Nic.
Co ty robisz?
Pocięty Ja nic, ja nic.
Ale dziwka.
Trzymaj się, byczku. Gościu, ale dziwka, ale dziwka, on mnie mówi.
Sam potrzebuję.
Czy coś jeszcze ma w schowku? To w schowku może jeszcze ma dla mnie. Psinka. Do auta wszedłem. Ma naprawki Gaskana. Zaraz mu tu całe EQ wezmę. U stóp ma cały świat. O, ale przylogowało, co jest? Szybko tu z tego zrzucę. A nie lutuję już tamtych. Tej naprawki obrzydliwej. Ty nie zganiesz na serwerze jest, bo się kurwa posikam. Ja nowczano, kolega siwego.
Ja pierdolę. Daj streama.
Łapy. On tu odgrywa, rozumiesz to?
Ja nie gadaj nawet, nie?
No, kolega siwego, chłop z Edenu.
Na poznańskim życiu. No ale na poznańskim, no nie gadaj, kurwa.
Policz do 5.
Policz do 5. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O, całe EQ, nowczano, frajerze jebany.
To Jeremi, kurwa, Jeremi.
<laughs>